Wszystkiego najlepszego na święta. Dużo śniegu, który już pada, no i moc prezentów pod choinką. Wszystkiego dobrego.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam i Waszym rodzinom wszystkiego najlepszego,
Rodzinnej atmosfery,
wymarzonych prezentów,
Wszystkiego dobrego w nowym roku. No i dobrego, pysznego jedzonka! Wesołych świąt!
Drogie dzieci, z okazji świąt pan Marek wraz z klasą 7C życzy Wam szczęścia rodzinnego, bogatego Mikołaja, żebym w końcu przemówił do Was ludzkim głosem, radości do nieskończoności, zwariowanego Sylwestra i super pierwszej gwiazdki.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku dla całej szkolnej społeczności.
Merry Christmas and Happy New Year! Wesołych świąt!
Z okazji zbliżających się świąt wszystkim dzieciom, drogim rodzicom, przyjaciołom szkoły pragnę złożyć serdeczne życzenia zdrowych, pogodnych, radosnych, pachnących choinką świąt. Pamiętajmy, że ich magia to tradycje, zwyczaje, wspomnienia, nasi bliscy i my.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia składam wszystkim serdeczne życzenia. Niech w waszych sercach pokój zagości i pojednanie, bo tego nam trzeba i niech się tak stanie.
Życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt i dużo, dużo pozytywnej energii.
O! Święty Mikołaj! Wesołych świąt, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i świąt w rodzinnym gronie und frohe Weihnachten!
Kochani, wszystkiego najlepszego z okazji świąt i całej góry prezentów.